Witajcie! Jesień wchodzi teraz w swój najpiękniejszy okres. Mieni się kolorami barw, najpiękniejsze kolory, właściwie kalejdoskop różnych kolorów, ugina się pod ciężarem gruszek, jabłek, darów natury. Pachnie przepięknie chłodnymi porankami, taki specyficzny zapach. Witam Was w mojej zaczarowanej codzienności, która po prostu jest czynieniem sobie ziemi poddanej i naginaniem, a właściwie prostowaniem okoliczności, które nas spotykają, po to, żeby każda minuta, każda godzina, każdy dzień, każdy miesiąc, każdy rok stawał się piękniejszy mimo trudów codziennego życia. Jeśli jeszcze ktoś z Was nie polubił mojego kanału, no to bardzo zapraszam, żeby to zrobić i żeby zostawić jakiś ślad swojej obecności u mnie. Macie do tego różne narzędzia typu dzwoneczek, typu polubienie, typu udostępnienie, typu subskrypcja i jestem wdzięczna za każde działanie w tym kierunku. Jesień piękna jest, nawet jeśli troszeczkę październiczeje w okolicach właśnie października, jak mawiał poeta, to i tak jest to dla mnie najpiękniejsza pora roku. Zachwyca chryzantemami, które pojawiają się teraz nie tylko w charakterze ozdób na grobach, ale coraz częściej zdobią nasze tarasy. No i u mnie też nie zabrakło chryzantem, które pojawiły się na schodach. No i jeszcze powiem Wam, że w tym roku i teraz o tej porze roku jeszcze przybył nam jeden lokator. Pojawiła się Misia, ale o tym za chwilę. Misia to prawie 20-letnia suka, pies moich rodziców, która właściwie wyszła z moich rąk i do moich rąk wróciła. Swoim pojawieniem się wpędziła w konsternację nasze zwierzęta, ale może zacznę po kolei, żebyście to wszystko mogli zrozumieć. Lusia. Lusia jest to kotka belgijska, która pojawiła się w naszym domu jako osesek, przedwcześnie odstawiona od matki z przyczyn obiektywnych, bo po prostu inaczej w ogóle by zginęła, bo taka była sytuacja, już nie będę całych wszystkich tych okoliczności Wam tłumaczyć. W każdym razie był to taki osesek, który został oddzielony od matki zbyt wcześnie, no i może to tłumaczy wredny charakter Lusi, która po prostu stała się takim kotem, który trząsł całą okolicą, wszystkimi kotami i w zasadzie była bezkarna, terroryzowała otoczenie, całą naszą dzielnicę. Wyjadała kotom jedzenie, nie pozwoliła im wychodzić ze swoich obejść, dlatego tak jak już wspomniałam wcześniej na filmach, Ludzie z jednej strony żałowali, że wyjeżdżamy, a z drugiej strony to w sumie odetchnęli, wielu z nich, zwłaszcza właścicieli kotów, odetchnęło z ulgą, że ich pupile nie będą terroryzowani przez naszą wredną Lusię. Terytorialnych zapędów Lusi nawet nie osłabił wypadek, w wyniku którego Lusia straciła niemalże pół pyska. Lekarze z Kortenbergu zrekonstruowali jej ten pysk i Lusia szczęśliwie z nami do Polski przyjechała. Tosiek, nasz drugi bohater, podobnie jak Lusia, jest sierotką. Został znaleziony w pudełeczku w lesie, przy schronisku, podrzucony wraz ze swoim braciszkiem. Może dlatego też czuje z Lusią taką więź, może właściwie połączyło ich takie trudne dzieciństwo i nawiązał z kotką Lusią bardzo specyficzne relacje. Kocyk to kolejna znajdka na naszej drodze. Wspaniały, ciepły, socjalny, nie kłaniający się innym kotom i niezależny, ale też nie szukający z nimi zwady. Nasz faworyt, bardzo go kochamy. Jedyny kot w naszym zwierzyńcu, który nie poddaje się terrorowi Lucyny i nie ulega jej histeriom. Matka i Franek to są najwierniejsze nasze sierotki z Polski, które bardzo czekały na nasz przyjazd do Polski. Jest między nimi nadzwyczajna więź i mimo że Franek, czyli to jest córka matki, tak nazywamy tą starą kotkę, mimo że Franek ma już ze 4 lata, to ciągle jest traktowany przez swoją mamę jak osesek. Z wielkim wzruszeniem patrzymy na to, jak one się trzymają razem. Matka nadal traktuje dorosłą Franię jak małego kociaka. Pieści go, czyli właściwie ją wylizuje. Franio jest bardzo strachliwy. On jeden, jedyny padł ofiarą terroru naszej Lucyny. Lucyna śledzi go na każdym kroku, nie pozwala mu na nic i szuka tylko okazji, żeby mu przyłożyć łapą. Bije go bez opamiętania i musimy chronić naszego Frania przed tą wariatką. Jakiś czas temu Franuś nam zniknął. Bardzo się martwiłam, bo nie wiedziałam, co się z nim stało. Nie przychodził na noc, nie przychodził na jedzenie. Co prawda słyszałam nieraz z oddali miauczącego, rozdzierająco kota, ale nie skojarzyłam go z naszym Frankiem. Patrz, kici, kici. Tylko patrzę, bo Lusia cię nie przepędziła stąd. No. Nigdy nie pomyślałam, że gruba, tak nazywamy Lusię, do tego stopnia zastraszyła naszego Frania, że on nawet nie śmie zbliżyć się do naszej posesji. Kiedy zdałam sobie sprawę z tego, że właśnie to jest Franuś, ten zastraszony kot, wzmocniliśmy naszą opiekę nad Frankiem, no i teraz już jakoś udaje nam się go przed nią chronić.
Misia ma co najmniej 17 lat, a zastanawiamy się, czy nie 18, 19. W każdym razie jest koło 20, co na psa jest nie lada wiekiem sędziwym. Jak większość z naszych psów, Misia jest bezpańskim pieskiem, który został cudem ocalony. Oszczeniła się właśnie jej mama w pobliskiej stodole opuszczonej jakieś 20 lat temu i Misia na chwilę jako do domu zastępczego trafiła do naszych rodziców, którzy jednak tak ją pokochali, że Misia została z nimi do teraz. I teraz, kiedy rodzice przeprowadzili się do nas, no to również sędziwa Misia też dokonała przeprowadzki. Codziennie rano dostaje oprócz jedzenia jedno surowe jajko. I zobaczcie, jak świetnie sobie z tym jajkiem radzi, z jaką delikatnością wylizuje do tego stopnia, aż ta skórka pęknie, ta łupinka pęknie, właściwie tak ząbkami delikatnie się wgryza. Bardzo lubię swoje wiejskie poranki, takie chwile wytchnienia, bardzo lubię swoje krzątanie się tutaj w tym gospodarstwie. Jedno jest pewne, że na zimę to drewna na pewno nam nie zabraknie, bo już zadbaliśmy o to. Tak łapiemy sobie rytm wspólnego życia z rodzicami pod jednym dachem. Uczymy się nawzajem mieszkania, bo bardzo długo nie mieszkaliśmy z takimi sędziwymi osobami w jednym domu i powiem Wam, że oprócz obowiązków, które doszły, ma to zdecydowanie więcej plusów niż minusów i ma to swój taki urok, taki cudowny, cudowny czas takiego spokojnego, celebrowanego przemijania. Bardzo cieszę się, że zdążyłam z tym do Polski i mówiąc szczerze, kiedy mieszkałam w Belgii, to zawsze jedyna troska, jaka mi nie pozwalała spać, to to, że nie zdążę moich rodziców dochować. Na szczęście wszyscy czerpiemy teraz miłe chwile z tego wspólnego czasu. Jest nam ze sobą naprawdę bardzo dobrze. Dopiero teraz zdaję sobie sprawę, jaki jest urok takich wielopokoleniowych rodzin. Tutaj pokażę Wam jeszcze kawałek pola, uchylę rąbka tajemnicy. Chciałoby się powiedzieć, zaśpiewać jak to Golec Orkiestra, tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. Tutaj raczej nie będzie wielkiej metropolii, natomiast szykuję tutaj niespodziankę. Tosio, gdzie kocyk jest? Zobacz, jak się krajobraz zmienił.
Kocyk, nie idź tam. Złaź z tej maszyny, kocyk. Śmiejemy się z mężem, że nabywamy nowych farmerskich umiejętności. Tata mój trafił do szpitala, no i na nas spadł obowiązek opieki nad jego kurami, które jeszcze zostały na starym gospodarstwie, tam na ich posesji i codziennie chodzimy. Najczęściej to mój mąż rano chodzi i wieczorem, ale czasami ja też chodzimy zrobić tak zwany obrządek na wsi, czyli po prostu nakarmić, napoić te kury, wybrać jajka, pozaganiać je, wypuścić rano i tak dalej. Wydawałoby się na pozór bardzo proste zajęcie, bardzo prosty obowiązek, jednak kiedy nie miałeś z tym styczności wcześniej, to nie jest to znowu tak aż takie proste.
Ja to zmniejszam.
Ojejku, jeszcze jakie ciepłe jajka.
Nie?
Ile już tutaj mamy jajek? 2, 4, 6, 7,
Gdzie te kokosza?
8, 9, 10. A boję się jej pod tyłek wsadzać.
A tak obok niej tak rękę wsadź, żeby zobaczyć, czy jest.
Aha, jak mnie udziubie.
No to tak wiesz.
A nie, tam, jak chcesz, to ty chodź wsadź. <laughs> Ja nie wiem. 10, 11, 12, 13.
No to ładnie.
No to
Żebyś jajek wniosła.
13, 14, 15 jajek mamy. Daruś, to my z głodu nie umrzemy. Będą z nas jeszcze farmerzy.
No.
I to chyba na dzisiaj już wszystko z naszego wiejskiego życia. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Pozdrawiam szczególnie dziewczyny z Brukseli, za którymi bardzo tęsknię, bo przecież wszystko, również tam, zaczarowana codzienność i spotkania na parkiecie zaczęły się właśnie jesienią. Także gorąco, gorąco Was pozdrawiam. Całuski. Dziękuję Wam za dzisiaj. Bardzo proszę o subskrypcję, dzwoneczki i te wszystkie rzeczy, które pomogą mi rozwijać mój niszowy kanał. No i cóż, do zobaczenia, mam nadzieję, za tydzień. Trzymajcie się cieplutko i korzystajcie z uroków jesieni. Korzystać można z jesieni na różne, różne sposoby. Wybierzcie taki, który Wam najbardziej się podoba i najbardziej Was odpręża. Całuję Was serdecznie. Pa!